Pokażę wam, jesteśmy już w busiku. Pokażę wam, my sobie tak podróżujemy. Ryczek jedzie z przodu. <laughs> Żelek, żelkowy potworek. Tu jest Helenka. Ogólnie mamy taki... Tu sobie Helenka podróżuje. Tak, Hela podróżuje. Trochę mamy tutaj yy, bałagan, jak to się mówi, ale mamy tak przygotowane, żeby na łóżku można było sobie już tam, yy, jak to się mówi, położyć się i przespać. Tu jeszcze nam się ubrania suszą Helenki. <laughs> Tak, Helenka, twoje ubrana, ubranka, bo była mała awaria. Dwie butle gazowe. Mamy gdzieś tak z jedna butlę łącznie, bo w jednej pół, w drugiej też prawie pół. I co? Tutaj mamy kuchenne rzeczy w tej skrzyneczce. Ogólnie to będzie szafka na kuchenne rzeczy, ale niestety nie zdążyłem jeszcze się wyrobić. Także tak wygląda zapakowany nasi, nasz busik. Tu jeszcze mamy łazienkę. Jakby ktoś nie wiedział. Tutaj mamy pawlacz. Różne akcesoria. Mama? Mama jest, tak? I co? Yy, powiem wam tak, mamy tutaj jeszcze nie mamy frontów zrobionych, jeszcze nie jest wykończone. Yy, jak widzicie, w samym drewnie jest, to jeszcze będzie wszystko wykończone. Ale co najważniejsze, żadne... <laughs> Helenka się śmieje. Żadne ciuchy, żadne rzeczy jeszcze nic nam nie wypadły po drodze. Także nawet bez tego by też dało radę. <laughs> Ale nie, nie będziemy takich odwalać numerów. Dobra, tak to wygląda. Czekamy na żonkę i jedziemy w trasę. Hello, hello. Jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. tysiąc pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Nasz Eltonek, <laughs> nasz Elteczek dał radę. Nawet tak całkiem, całkiem bym powiedział. Spisał się. Trochę wam pod słońce pokażę. Ale to wygląda coś w ten sposób. Trochę będzie pod słońcem. Nie wiem, czy coś zobaczycie, ale ile się da, tyle wam spróbuję pokazać. Tu jest jakieś schronisko P T T K.
Jak dobrze pamiętam. Tu nic akurat nie widać, bo wszystko nam zasłaniają drzewa. Helcia śpi. Helcia śpi. Eryczek jeszcze ostatkami internetu jeszcze tam działa, działa. I co? Tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście parking płatny. Jest trochę pod słońce, ale jest Czeska Republika. A tutaj mamy mała łupa. Tam jest Unia Europejska znak. Tu znowu jest jakaś yy, chatka, amelkowa chata. I teraz co wam jeszcze tu pokażę? Pokażę wam coś ciekawego może. Na potwierdzenie. Znaczy potwierdzenie. Jesteśmy, to widzicie to, nie? Wjeżdżamy do Czech. Wow. Nasz L T-czek za granicą będzie. W sumie to już był. Zawróciliśmy tutaj chwilę, bo żeby się zatrzymać jeszcze na polskiej stronie. I co? Co tu jeszcze ciekawego? Proszę, tysiąc pięćdziesiąt metrów mamy. Mała łupa. Tu już mamy czeską stronę. Apartamenty jakieś. Powiem wam szczerze, że trochę chłodno, ale dajemy radę. Tutaj mamy jakiś Sneska. dwa przecinek jeden kilometra. Czyli nieźle. Dobra. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Co mamy? Jakieś browary. Tam już dalej nie idziemy. Tutaj mamy wszystkie. Wszystkie mamy ograniczenia. Proszę, trzydzieści sześć ton. My tyle nie ważymy. Dobra, tutaj mamy jakąś chyba straż. Nie wiem, jak to się nazywa. Jakby to nazwać. Jak widzicie, kamperek czeski też wjechał. Dał nawet w miarę radę. Nasz też. Nasz dał radę, to inny też. No dobra. Co tu jeszcze ciekawego mam do pokazania? W sumie no to chyba tyle. Jedziemy dalej. Tam jeszcze tylko chwilę przejdziemy. I co, mamy tutaj granicę. Jesteśmy w Czechach, raz w Polsce, raz w Czechach, raz w Polsce. Przechodzimy sobie jeszcze tu. I co, zaraz ruszamy dalej.
O, tu coś mamy. Co tu mamy? Przełęcz Oraj. tysiąc czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza. Kolarski wjazd na okraj. Dobra, lecimy dalej. Jakaś amelkowa chatka. A więc mamy jakąś mapkę. Zobaczymy, co tam dalej. Tu mamy szlak. Co my, co my tutaj jeszcze mamy? Kowary, Mała Upa, Pec pod Sniezką. Proszę. Gdzieśmy, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, gdzie jesteśmy. Zagubiłem się, Karpacz. O, chyba tu. Chyba tu. No dobra, Pec pod Śnieżką. Mamy jechać tu. Na mapie się fajnie, palcem po mapie się fajnie, fajnie się jeździ. I co? Tak to mniej więcej amelkowa chatka wygląda. Tam już dalej nie będziemy szli. Jakieś schronisko, baza wypadowa. Bardzo fajna. A tam jeszcze sobie polecimy na taras widokowy. Zobaczymy. Zobaczymy, czy coś widać. Ogólnie jak to w, w górach. Trawa, drzewa. No nie, myślałem, że to jest taras widokowy, dobra. Czyli nie. Myślałem, że tam jest taras widokowy. Ale niestety to nie jest taras widokowy. Dobra. Koniec tej przerwy. Jedziemy dalej. Teraz chyba z górki. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Trzeba iść.
No i siemaneczko! Jak żeście widzieli po drodze, droga była taka sobie, powiedzmy, znaczy nie no, ogólnie spoko droga, ale nasz Eltek dał radę, dał, dał, dał. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z niego, że nasz Eltek dał sobie radę. Jak widzicie, jestem za mną, stoi. Żeśmy się zatrzymali w takich ładnych górach, czyli na samym, e, powiedzmy, parkingu. Żeśmy się zatrzymali przed, yy, jakby wam to powiedzieć, wjazd na Śnieżkę gondolą od strony Czech. A dokładnie ta miejscowość się nazywa, zapomniałem. Dobra, nie ukrywam, może mi się przypomni. Dobra, w każdym razie stoimy sobie na takiej drodze, na parkingu w sumie przy drodze. Jest to parking bezpłatny w takim otoczeniu gór.
Tu płynie sobie rzeczka jeszcze. Nieopodal płynie sobie rzeczka. Ciekawe, czy są pstrągi. E, chyba nie. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie nie ma tutaj żadnych yy, udogodnień, nie ma tojtojków, nie ma nic. Pierwszy raz śpimy na dziko na takim parkingu. Mam nadzieję, że rano zobaczymy się. Mam taką nadzieję, <laughs> że się zobaczymy. Nie, no spokojnie. Damy chyba radę. Jutro też będziemy spać na dziko, ale już w innym miejscu. Wiadomo, pierwszy raz. Różnie to bywa, nie? Dobra, do rzeczy. Jak widzicie tam za mną, koło naszego busika, jeszcze jest, yy, przyjechała sobie taka młoda para, chłopak z dziewczyną, pod takim namiocikiem. Yy, nie wiem, czy tam będą spać, czy w samochodzie będą spać. Na czeskich blachach oczywiście. To wydaje mi się, że skoro oni tu śpią pod namiotem, to chyba jest bezpiecznie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Się okaże. Dobra. Do odważnych świat należy. Idziemy teraz coś zjeść. I chyba dzisiaj koniec. Może jeszcze coś później nagramy, dogramy. Zobaczymy. Jak mi się przypomnie miasto, yy, to wam powiem, pod jakim miastem jesteśmy. Zaraz się zapytam żonę. Wyleciał mi z głowy. No tak, pod jakim my jesteśmy tutaj tą miejscowością?
Tak.
Pec? Pec pod Śnieżką. A, dobra. Pec pod Śnieżką. O. Taką mm, jest miejscowość ta, w której jesteśmy. I to jest ta droga, która do niej prowadzi. I ona sobie leci tam do góry. W górę tutaj. I tam jest ta droga do Pec pod Śnieżką. Tam jest parking płatny. sto dwadzieścia koron za dobę, czyli jak dzisiaj byśmy sobie pojechali, stanęli, to byśmy musieli zapłacić sto dwadzieścia. No tak mi się wydaje, tak wyczytałem z tego biletomatu, bo to jest do dwunastej w nocy. I od dwunastej w nocy do następnego dnia dwunastej w nocy kolejne sto dwadzieścia koron czeskich, tak? No nie jest to zbytnio dużo, ale jakoś idziemy na żywioł, próbujemy. Raz kozie śmierć. Dobra, szkoda tego mojego marudzenia i gadania. Trzymajcie się, nara.
Co tam jest? A jak Hela tańcuje?
Jak ja tańcuję? Zdarzyło.
Masz, dmuchaj. Dmuchaj.
Rozpędzona jak motocykl.
Heli?
Ty i ja szczęście nadpływa. Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas.
Masz, Magdalena.
Tańcuj, no.
Miłość, miłość w Zakopanem.